Witam wszystkich. Obiecałem Wam, że jak moja ręka trochę wydobrzeje, a rany goją się dobrze, to zajrzymy do wewnątrz wermikompostownika. Zajrzymy to przez otwory, które zrobiłem w celu wentylacji i karmienia dżdżownic w pierwszej wersji. Spróbujemy tą rurę wyjąć. I za chwilę będziemy zaglądać, co tam mamy w środku. A tutaj, no, powiem Wam, że spróbuję tam później włożyć kamerkę i będziemy patrzeć, co się dzieje. Wyjmę jeszcze drugą. No, udało się pięknie. Zobaczymy, co jest w środku. Wiecie, do czego to służyło? Tutaj pakowałem dosyć duże ilości jedzenia. O, tutaj w tej strukturze, jak widać, są elementy pozostałe elementy iglaków, bo to swego czasu była podstawa. O, już troszkę ruszyło. No, to są rzeczy, które się jeszcze nie rozłożyły.
Nieprzećwiczony element, ale mam nadzieję, że uda nam się to. O, mamy pusto. To było na samym dole, czyli jest część nierozłożona, ale to są chyba liście. Są dżdżownice. No, znalazła się nawet jakaś gumka. I druga. No i dżdżownice. Czyli to jest jeszcze nie do końca zjedzone, natomiast nie ma ewidentnie dużych ilości jedzenia. No a są oczywiście co? Ziemniaczki, które się tutaj znakomicie układają. Weźmiemy drugie. Ja mogę sobie troszkę podśpiewywać. Tak, i mamy opróżnione rury. I co w rurach? Oprócz dżdżownic, pozostałości po jedzonku, na samym dole wiadomo, iglaki, bo tak przygotowywałem ten wermikompostownik, że na samym dole znajdowała się gruba warstwa iglaków. Czekajcie, wiem, że troszkę nieskładnie mówię, ale chciałbym jednak spróbować sięgnąć do tej dziury.
Tak wygląda sam dół. Czyli biorąc pod uwagę to, że ten wermikompostownik miał prawie metr iglaków, drobnych gałęzi, to dzisiaj z tego zostało tylko tyle. Nie czuję tutaj żadnych elementów, które, proszę zobaczcie, które byłyby w całości. I oczywiście takie małe dżdżownice też się znajdują. Czyli iglaki zwermikompostowały dżdżownice do takiej postaci w ciągu roku, bo ten wermikompostownik ma rok. Jak widzicie, jest sporo maluchów, gdzieś tam bardzo głęboko żyjących, bo to jest jakieś 70-80 centymetrów. Proszę, kolejna trzecia. Natomiast w połowie, o, w połowie mam troszkę więcej. No ale tak to wygląda. Czyli gałązki nieprzerobione, ale te wszystkie miękkie elementy stanowią już taką mieszankę właśnie wermikompostu, bo to wszystko dżdżownice mieszają. Zobaczcie też na kolor. Jest różnica. Oprócz tego, że no, jest to trochę wilgoci, tu może trochę mniej, ale nie, raczej podobna będzie struktura wilgotności. Temperaturę tak głęboko mamy, możecie zerknąć, 25 stopni. To jest cały czas sonda na głębokości około 70 centymetrów. I zobaczcie jeszcze, co będzie. To jest z głębokości 30 centymetrów. Tak to wygląda. Czyli poprzerabiane. O, tu musiałem wrzucić jakieś resztki z donic i znalazły się drenujące kamyczki. No, tak to wygląda. Zobaczmy jeszcze w drugą stronę.
Sytuacja jest podobna. To jest głębokość 70 cm, czyli iglaki. Oprócz iglaków, bo musiały być jakieś jeszcze też odpady, folia. 70 cm. Czyli ta struktura musi cały czas pracować. W połowie, no w połowie mamy więcej gałązek. Natomiast przesiewając to, super struktura. No i oczywiście dżdżownice. No i głębokość 30 cm. Poprzerabiane w rok. Co tutaj wrzucałem, to możecie zobaczyć na tych moich zimowych nagraniach. Było tu sporo odpadów. Masę, masę, masę. Jeżeli mi uda się jeszcze włożyć tam do środka kamerkę, to pokażę Wam na końcu filmu. A jeżeli nie, to dziękuję Wam za spędzenie czasu. Dzisiaj trochę dłuższe, nie wiem, czy Was to będzie interesowało. I pozdrawiam Was, do usłyszenia, do zobaczenia. Subskrybujcie. Pa.